Witam serdecznie na kolejnej lekcji cyklu Jak to przetłumaczyć. Oto taka krótka scenka rodzajowa z domu wzięta. Załóżmy, mama mówi do syna: możesz mi pomóc zmywać naczynia? Na co syn chamsko mówi: nie. Na co mama dopytuje: co powiedziałeś? No dobra, mówi syn z łaski. Spróbujcie się zastanowić, jak to przetłumaczyć. Proszę sobie filmik zapauzować. Za jakieś dziesięć piętnaście sekund filmik ruszy. No i podamy sobie prawidłową wersję wraz z analizą. I witam serdecznie po krótkiej przerwie, czyli tak, najpierw to pytanie, czy możesz mi pomóc zmywać naczynia? Native speaker w języku codziennym ujmie to inaczej, tu nie będzie w ogóle czasownika zmywać. Mianowicie powiemy, can you help me with the dishes? Czy możesz mi pomóc z naczyniami? Oczywiście moglibyście tłumaczyć z czasownikiem myć naczynia, tylko pamiętajcie, że inaczej powie Brytyjczyk, a inaczej Amerykanin. Brytyjczyk powie do the washing up, natomiast Amerykanin powie do the dishes, robić naczynia. I wtedy byłoby na przykład can you help me do the dishes? No i teraz syn odpowiada w sposób chamski no. Pamiętajcie, że w języku codziennym nie wolno odpowiadać samym no. Na przykład jest no, I don't, no, I can't i tak dalej, czyli razem z operatorem. Same takie po prostu no jest dosyć chamskie. No chyba, żebyśmy to mówili w jakimś takim języku kolokwialnym. Chcę w ogóle właśnie o tym zrobić lekcję, jak ładnie odpowiadać, zaprzeczać, jeżeli chcemy coś tam zaprzeczyć. No i teraz mama mówi oburzona, co powiedziałeś? Ewidentnie to pachnie związkiem yy, z teraźniejszością, tak? Mama jest teraz oburzona. Niemniej jednak native speaker absolutnie nie użyje tutaj present perfect, tylko ładnie to powiemy w simple past, czyli did i pierwsza forma, czyli say. Ale native speaker sobie jeszcze dołoży just, żeby to podkreślić. What did you just say? Co powiedziałeś? Tu jeszcze oczywiście będzie zmiękczenie did you. What did you just say? No i teraz syn odpowiada z łaski, no dobra. Oczywiście możecie powiedzieć ok, ale chciałem wam zaproponować inny fajny zwrot z języka codziennego. Fine, no dobra. Ok, dzięki.